You lost the soul to a woman so heartless. How could you be so heartless?
Witam, witam, z tej strony Pingwin, a dzisiaj powiem wam, jak zrobić wyzwania Midasa, część druga. Ale zanim jednak zaczniemy, przypominam tobie, abyś zostawił subskrypcję na moim kanale z dzwoneczkiem, aby cię nie ominął ani jeden filmik na moim kanale i zostaw łapkę w górę, a wtedy będę bardziej szczęśliwy. Więc zaczynamy. Pierwsze wyzwanie mówi nam, abyśmy zlikwidowali graczy ze strzelby, karabinu szturmowego i pistoletu maszynowego. Musimy zrobić trzy likwidacje, jest to bardzo proste i myślę, że najlepiej włączyć naparzankę. A więc drugie wyzwanie mówi nam, abyśmy przeszukali skrzynię w różnych meczach. Musimy przeszukać siedem skrzyń, jest to bardzo proste. Myślę, że najlepiej zrobić to na naparzance, ponieważ macie włączone odradzanie się, możecie polecieć na następną miejscówkę i przeszukać tam skrzynię. Trzecie wyzwanie mówi nam, abyśmy zlikwidowali gracza lub pomagiera przy użyciu broni bossa lub legendarnej. Musimy zlikwidować trzech typków i myślę, że najlepiej zrobić to też na naparzance, ponieważ możecie znaleźć w dropach legendarną broń albo ulepszyć z fioletowej lub niebieskiej na złotą i możecie zabić trzech typów. Niestety na naparzance nie ma broni bossów, bo ich w ogóle nie ma, więc jeśli chcecie zdobyć broń bossa, to musicie niestety to zrobić na normalnych trybach. Czwarte wyzwanie mówi nam, abyśmy uleczyli towarzysza z drużyny przy użyciu bandażownicy. Trzeba swojego towarzysza uleczyć dwieście H P. Moim zdaniem myślę, że to jest bardzo proste i też najlepiej zrobić to, myślę, na naparzance, ponieważ tam bardzo dużo wypada bandażownic, a jak znajdziecie taką bandażownicę już, to możecie biegać za kimś i go ciągle leczyć. Piąte już wyzwanie mówi nam, abyśmy zatańczyli w ciągu dziesięciu sekund od powalenia pomagiera. Trzeba zrobić to tak trzy razy. Niestety tego na naparzance już nie zrobicie, ponieważ na naparzance nie ma pomagierów ani bossów, jak już mówiłem, więc musicie zrobić to na normalnych trybach. Myślę, że najlepiej, abyście polecili dokładnie tu, gdzie ja, na tą miejscówkę nad zielonymi żywopłotami. Wylądować.
Znaleźć broń. Może być pistol nawet. I musicie go powalić, zatańczyć przy nim nawet sekundę. Kolejnego powalić i tak trzy razy. Cyk. I zadanie mamy zrobione. Mam nadzieję, że to wyzwanie pójdzie wam tak łatwo jak mi. Szóste wyzwanie już mówi nam, abyśmy przeszukali różne złote klucze do rur. Mamy przeszukać pięć kluczy do rur. Jest to bardzo proste. Pokażę wam lokację, gdzie one się znajdują. A więc pierwszy klucz do rur znajduje się dokładnie tutaj, u takiego typka. Na mapie to jest tutaj, koło siorbanych szuwarów i nad platformą. Musicie tutaj podejść i tutaj na jego nodze będzie się znajdował klucz do rur. Klucz do rur numer dwa znajduje się dokładnie tutaj na tym patyczaku. Niestety musicie chyba się do niego dobudować, ponieważ znajduje się on trochę wysoko, albo możecie tu wylądować. A więc ten klucz znajduje się na jego ręce. Tutaj on będzie go trzymał. Trzeba po prostu tu przylecieć na jego rękę, albo po prostu się dobudować i go przeszukać. I macie zrobione. Klucz na mapie znajduje się dokładnie tutaj, koło gasnących gai. Klucz do rur numer trzy znajduje się dokładnie na paskudnej przystani. Właśnie tutaj. Tu jest jego lokacja. Po prostu musicie wejść tutaj do środka, do tej wody brudnej i tutaj będzie się znajdywać. O właśnie tu. Klucz do rur numer cztery znajduje się dokładnie właśnie tutaj, na tej róży, na kurzących kominach. Koło tego jednego dużego komina, przy budyneczku, właśnie w tym miejscu. Tu będziecie musieli go przeszukać. Piąty i ostatni klucz do rur znajduje się na latarni Lokiego. Dokładnie na samej górze, więc możecie tam wylądować na naparzance lub na normalnych trybach. A jeśli wam się nie uda, no to musicie wchodzić do góry. Niestety klucz znajduje się jeszcze wyżej, a tam dojścia schodów nie ma do góry, więc musicie się dobudować, tylko uważajcie, jak będziecie tutaj coś niszczyć, bo ja prawie przed chwilą spadłem. I ten klucz do rur znajduje się dokładnie właśnie tutaj, naprzeciwko morza, więc powinniście sobie go znaleźć, a lokacja na mapie znajduje się do góry po lewej stronie koło rekina, właśnie tutaj. Życzę wam powodzenia. Siódme wyzwanie mówi nam, abyśmy złowili rybę lecąc hoppą hoppą, czyli chodzi nam tutaj o helikopter. Trzeba złowić trzy rybki. Jest to trochę trudne wyzwanie, ale mam nadzieję, że wam się to uda. Teraz wam się pokazuję, gdzie znajdują się wszystkie hoppy, czyli helikoptery na mapie.
I feel like I'm falling, the birdie is back.
Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone
A więc hoppy nie znajdziecie na naparzance, tylko na zwykłych trybach. Ósme już wyzwanie mówi nam, abyśmy zadali obrażenia graczom lub pomagierom na jachcie i w agencji w jednym meczu. Możecie zrobić to na zwykłych trybach, solo, duo i oddziały, polecieć na przykładową lokację jacht, obić lub powalić pomagiera, wziąć helikopter i polecieć od razu na agencję i tam też pomagiera obić lub powalić. Dziewiąte wyzwanie mówi nam, abyśmy odwiedzili agencję, sianowca i grząskie groby w jednym meczu. Już wam tłumaczę, jak to zrobić. A więc to zadanie możecie wykonać tak jak ja, czyli polecieć dokładnie tutaj na grząskie groby. To są właśnie one, te dwie głowy. One znajdują się w Piszczącej Puszczy, tutaj na mapie. Jak już to odwiedzicie, możecie iść wzdłuż rzeki. Będziecie widzieć motorówkę, weźmiecie ją, popłyniecie na agencję, ją też odwiedzicie. Tu znajduje się motorówka, musicie po prostu popłynąć na agencję. Na chwilę wyjść z motorówki na agencji. Cyk. A sianowiec znajduje się na farmie Furii, dokładnie tutaj. O, już go widać nawet. I musicie też go odwiedzić i macie zadanie z głowy. I ostatnie, dziesiąte wyzwanie mówi nam, abyśmy zadali obrażenia pomagierom, będąc w przebraniu. Trzeba zadać sto obrażeń pomagierom, jest to bardzo proste wyzwanie. Niestety na naparzance pomagierów nie znajdziecie, tylko w normalnych trybach solo, duo i oddziały. To wyzwanie wykonacie dosłownie prawie że wszędzie, tam gdzie znajdują się pomagierzy, czyli na różnych miejscówkach, tak jak platforma, agencja Grota, jacht, rekin i te inne takie mniejsze miejscówki, gdzie znajdują się oni. Na przykład tak jak ja lecę tutaj, na mapie znajduje się to tutaj.
Tu jest budka telefoniczna, musicie w nią wejść, przebrać się i zadać obrażenia pomagierom. sto obrażeń trzeba zadać, jest to bardzo proste. Tylko że jak już raz szczelicie w pomagiera, wasze przebranie zniknie i będziecie jeszcze raz musieli iść do budki. Chyba że znajdziecie granaty ze skrzynki lub miny, tak jak ja, albo inne rzeczy wybuchowe. Podłożycie im pod stopy. Niestety zadałem tylko pięćdziesiąt obrażeń pomagierowi, muszę się wrócić i jeszcze raz dokonać tego prawie że samego. Widzicie, zadanie mamy z głowy, a więc to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Mam nadzieję, że już subskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem i zostawiłeś łapencję pod tym filmem. Ja się już z tobą żegnam i cześć!